Jakie są konkretne, nie wiem, przesłanki do tego, żeby jednak zbadać swoje poprzednie wcielenie?
Pierwsza rzecz, jeżeli zauważamy u siebie jakieś nawyki, których jakby nie, nie możemy znaleźć racjonalnej przyczyny, jakieś nawyki lub problemy, gdzie nie możemy znaleźć racjonalnego źródła, że w tym, w tym życiu jakby boję się węży, ja w życiu węża nie widziałem, tak?
Mhm. Źródła nie możemy znaleźć.
Chociaż akurat to może taki kiepski przykład, boję się powiedzmy ognia, boję się wody, mam lęk paniczny przed wodą, jakbym się topił, chociaż ja żyłem na pustyni w Egipcie, nigdy wody nie widziałem, skąd ten problem?
Mhm.
Się okazuje, że wielokrotnie jest to efekt właśnie zapisów z poprzednich wcieleń. Albo, bo to są dwie przyczyny, albo to są pamięć, pamięć rodowa, czyli nasz przodek musiał się topić kiedyś, albo być topiony i, i przeniósł w genach taki zapis informacyjny, albo właśnie w poprzednich wcieleniach. I takie rzeczy od, odnajdujemy w trakcie hipnozy terapeutycznej. Cofamy się i po tej pamięci genetycznej, i to po tej pamięci duszy sprawdzamy, gdzie jest przyczyna. Druga rzecz, kiedy na przykład spotykamy ludzi. Ja często w kontekście par wykonuję takie odczyty i analizy, że właśnie spotykamy ludzi a i, i ich kochamy od razu. Trudne relacje, powiedzmy tak zwane bliźniacze płomienie.